Dzień dobry Państwu! Nazywam się Monika Bernasiak, a dzisiaj przychodzę do Was z bardzo ważnym filmem, gdyż naszykowałam dla Was 10 zapachów, 10 zapachów fantastycznych na wiosnę, 10 takich energetyzujących mocno i bardzo radosnych zapachów. I uwaga, będą to zapachy, które pojawiły się na rynku przez ostatni rok, półtora, więc samiutkie perełeczki, nowisieńkie hity. I myślę, że znajdą się tutaj też zapachy, których jeszcze nie poznaliście i których tak naprawdę nie zdołaliście jeszcze odkryć. Więc zapraszam tym bardziej do oglądania tego odcinka. Zacznę od przepięknej wody perfumowanej, która również jest stworzona przez najfajniejszego chyba perfumiarza ever ostatnio, Francisa Kurkdjiana. A będzie to zapach Burberry Her w wersji Elixir, czyli co my tutaj mamy? Truskawkę. Truskawkę jeżynę, niezwykle podaną na jaśminowej, takiej śmietanowej bazie. Mamy mnóstwo wanilii i mnóstwo ciepła. Ciepła takiego kremowego, takiego, słuchajcie, otulającego ciepła. Dla mnie ten zapach jest fenomenalnym pachnidłem właśnie dla kogoś, kto kocha kremowe nuty, kremowe, balsamiczne, które lubi, kto kocha nuty takie bardzo pudrowe również w perfumach, więc myślę, że ten zapach zdecydowanie z tą taką soczystą truskawką i jeżyną spokojnie się spodoba. Będzie to również fantastyczny pomysł na prezent, na przykład na urodziny, imieniny dla swojej przyjaciółki, gdyż on rzeczywiście potrafi od razu wywołać uśmiech, więc ja polecam z całego serducha. Burberry Her w wersji Elixir. Najpiękniejszy, chyba najbardziej świetlisty i najbardziej esencjonalny Burberry Her. Kolejny zapach to nic innego jak Dolce Gabbana. Ja jestem tym zapachem, słuchajcie, niesamowicie wręcz taka zaskoczona, dlatego że ja sobie nie pomyślałabym, nawet nie wyobraziłabym sobie, żeby stworzyć zapach Dolce Gabbana Light Blue w wersji jeszcze fajniejszej, jeszcze ciekawszej, jeszcze bardziej takiej kuszącej. I ten zapach właśnie taki jest. Ja już o nim opowiadałam oczywiście nieraz i mówiłam, że on tą kremowość, tą taką brzoskwiniową nutę ma na tyle dopracowaną, że tutaj się nie możemy niczego doczepić. Mamy oczywiście bergamotkę, mamy oczywiście w bazie cedr, który jest absolutnym must have'em, jeżeli chodzi o wyobraźnię Light Blue, więc przepiękny zapach Light Blue, ale w nowej odsłonie, bardziej kremowej, uwaga, bardziej drzewnej i takiej jednak bardziej też bardziej soczystej. Niesamowity zapach, przepiękny. Oliver Cresp stworzył ten właśnie zapach, zresztą tak jak Light Blue klasyczne. I żeby tego było mało, to jest bardzo dziwna sprawa, bo Dolce Gabbana wypuściło w tym roku też jeszcze jedną nowość. Dolce Gabbana Q, czyli Queen. I powiem Wam szczerze, że ten zapach też mnie zaskoczył. Też mnie zaskoczył bardzo pozytywnie. Też jest przepiękny. Jest tutaj przepiękna wiśnia. Wiśnia i znów baza Light Blue. Więc zobaczcie, jakby ta baza jest cały czas taka no, dla nich istotna i dla nich ważna, że cały czas kierują swoje pachnidła do tego najpiękniejszego, chyba najbardziej znanego i bestsellera w ogóle marki Dolce Gabbana. Więc Q, wiśnia w otwarciu, delikatny niuans heliotropu. Heliotrop czasem potrafi zapachnieć niczym bez, więc teraz zobaczcie, truskawka, był czas na truskawkę, mamy maj, teraz jest również bez, taki delikatny akord bzu, no i oczywiście ta wiśnia. Wiśnia nie tylko w owocach, ale wiśnia również w kwiatach. W bazie dużo cedru znowu i piżmo. Więc zapach bardzo podobny do Light Blue, ale bardziej soczysty, bardziej owocowy. Myślę, że taka nowocześniejsza wersja po prostu Light Blue. Dlatego ja jestem za i ja bardzo polecam. Kolejny zapach, jaki Wam tutaj chcę przedstawić, jeżeli chodzi o nowość na wiosnę godną polecenia, to zapach zdecydowanie też dla osób, którzy cierpią na migreny na przykład, dla osób, którzy nie lubią zapachem zbyt głośno emanować, bo ten zapach to taka wręcz mgiełka. Jest bardzo czysto, jest bardzo transparentnie, rzeźko. Jest bardzo również tak zielono, ale nie jest tutaj zieloność niczym z traw, czy zieloność taka bergamotkowa, taka soczysta, tylko ta zieloność jest taka lekko ogórkowa. Naprawdę. Tutaj znów jest oda do białego żonkila, tak jak zresztą we wszystkich zapachach Marca Jacobsa Perfect. Jest biały żonkil otoczony innymi nutami. I tutaj dodano rabarbar i to się czuje. Rabarbar przepięknie gdzieś tam zblendowany, rabarbar podany na również akordowo, na kwaskowo, tak soczyście, tak troszkę proszkowo, proszkowo zdecydowanie. I uwaga, mamy tutaj również nuty pieprzu, czyli jakby tak tą świeżość, tę transparentną nutę troszkę podkręcić pieprzem, podkręcić takim ostrzejszym pigmentem. Dlatego ten zapach naprawdę mi się spodobał, mimo tego, że ja jestem zwolenniczką w ogóle Perfect w klasycznej wersji, tam też mi się ta ogórkowość podobała bardzo, to tutaj wydaje mi się, że jest więcej tej takiej transparentności, czystości i ten biały żonkiel jest tak niezwykle podany, tak niezwykle Biało i elegancko i wytwornie. I nie ma tutaj oczywiście tego akordu laktanowego, który był w klasycznej wersji. I dzięki temu, że nie ma tego akordu laktanowego, nie ma tego akordu migdałowego, to ten zapach właśnie jest taki bardziej bezpieczny, bardziej taki wyjątkowo przejrzysty. Tak, przejrzysty. I kolejny zapach, który ja Wam tutaj przyniosłam i będzie to totalna nowość. O tym zapachu jeszcze nie mówiłam tutaj u mnie na kanale, a będzie to Zadig & Voltaire najnowszy Undressed. Zapach, który tutaj trzymam, to jest oczywiście damska wersja, ale ja z całego serducha również polecam testy wersji męskiej. I mam tutaj już dość sporo takiego zwrotnej informacji od klientek, które kochają Zadiga, że ten Zadig nie do końca się będzie podobał kobietom, które kochały Zadig This Is Her, czy też Zadig This Is Rock. Wiecie o tym, że i ten This Is Rock jest już nieprodukowany i najprawdopodobniej, nie wiem czy to prawda, ale podobno ten biały zwykły Zadig również ginie totalnie, nie ma go już nigdzie. Więc nie wiem, czy to prawda, trzeba to jeszcze sprawdzić, ale jak macie ochotę i mieliście w planach kupienie tego Zadiga białego, to lepiej go kupujcie, bo po prostu wszędzie drożeje. I co my tutaj mamy? Mamy tutaj niezwykle ciepły, niezwykle korzenny, niezwykle również pudrowy zapach z imbirem w roli głównej, ale uwaga, z kwiatem pomarańczy również. I tak niesamowicie tutaj jest zblendowany akord cielesności, akord ylang ylang, że możemy sobie wyobrazić jakąś nutę, którą już znamy. Ja cały czas szukam gdzieś w przestrzeni swoich zapachów z bardzo dawno poznanych, bo to wydaje mi się, że nawet można byłoby sobie wyobrazić w Pumie, może w Meksie, ale gdzieś ten zapach już czułam i nie potrafię sobie niestety wyobrazić. Fragrantica też mi nie pomaga i wszystkie te kilkaset osób, które tam gdzieś ten zapach zdążyło już poznać i skomentować na Fragrantice na całym świecie, niestety nikt jeszcze nie <laughs> powiedział, czym ten zapach pachnie. Ja mam ochotę Was zapytać, jeżeli będziecie w perfumerii i jeżeli poczujecie ten zapach i poczujecie ten właśnie znany Wam vibes, być może znany też, tak jak mnie, to powiedzcie mi, o co tu chodzi, co ten zapach przypomina. Właśnie te ylang ylang są przepięknie zblendowane z taką też taką nutą jakby wodną, taką nutę oceaniczną lekko. Mamy tutaj sól, mamy tutaj również mnóstwo piżma, mnóstwo, jak przystało oczywiście na Zadig & Voltaire, drzewa sandałowego i benzoes, czyli ten zapach jest, zobaczcie, właśnie ciepły, jest lekko korzenny, jest również taki soczysty, więc myślę sobie, że nawet lekko przyprawowy.
I oczywiście jest bardzo cielesny, jest niezwykle intymny, cielesny i taki kuszący. Spodoba się kobietom, które kochają na przykład Bottega Veneta, a chciałyby na lato mieć coś takiego wakacyjnego, takiego rześkiego, czystego, takiego trochę wyróżniającego się, tak jak nawet Bottega lubi się wyróżniać, prawda? Więc ja uważam, że warto sprawdzić, warto go potestować i warto go oczywiście ponosić. Ponosić koniecznie. Kolejny zapach, który ja tutaj mam, Chloe Nomade, ale w wersji Natural, czyli oczywiście 100% woda bezpieczna, pozyskana w 100% z naturalnych składników, również, nie wiem, o właśnie, muszę Wam o tym powiedzieć, bo nie powiedziałam wcześniej, nie wiem, czy wiecie, że Chloe Signature będzie już teraz tylko i wyłącznie podawane w 100 ml butelkach, czyli znika już ta 75. Ta seteczka będzie również z możliwością dokupienia wkładu, więc jak będziecie miały ochotę sobie dokupywać sam refill, to będzie taka teraz możliwość w Chloe. Chloe idzie bardzo pro ekologii, tak jak wszystkie marki powoli robią refile, więc będzie to butelka odkręcana i z możliwością oczywiście dolewania, tak jak na przykład My Way, który też tutaj się znalazł. No i oczywiście co my tutaj mamy? Mamy niezwykle elegancki, niezwykle wytworny, no oczywiście bardzo taki zadziorny, jaśminowy zapach, uwaga, naprawdę nie wiem, czy Wy wiecie, że tutaj oprócz tych daktyli takich podanych na soczyście i podanych tak na lekko solarnie, te daktyle to jest akurat właśnie taki mocno solarny, nie lekko solarny, mocno solarny. Daktyle z mirabelką, przepiękna frezja i tą frezję również tutaj wyczujemy. Ja uwielbiam ten zapach. W ogóle każda linia, każdy zapach z Chloe Nomade jest dla mnie zapachem bardzo dobrym. Naprawdę. Każdy lubię, każdy doceniam i ten zdecydowanie jest też bardzo, bardzo dobry. Gdzieś tam te nuty drzewne, gdzieś tam też te nuty mchu dębu, mimo tego, że one nie są za każdym razem porozpisywane. Wydaje mi się, że to jest przepiękna woda perfumowana. Tak jak właśnie Signature, Chloe Signature to jest oda do róży, tak Chloe Nomade to jest oda do frezji, ale też bardzo, bardzo często my sobie kojarzymy odę do skóry, do zapachu takiego skórzanego, a te daktyle to też taki akord skóry trochę są. I kolejny zapach to właśnie My Way. Myślę, że warto na ten zapach zwrócić uwagę, jeżeli chodzi o wyobrażenie sobie takiego zapachu idealnie białokwiatowego z ogromną ilością pudru. Bo mamy tutaj puder, mamy tutaj przepiękne białe kwiaty, bo jest oczywiście jaśmin, jest oczywiście tuberoza, jest niesamowicie dużo takiego pudrowego aspektu ambretty, jest białe piżmo, jest oczywiście mnóstwo wanilii, jest cedr, a w otwarciu znalazły się również soczyste nuty bergamotki i gorzkiej pomarańczy. Ja uważam, że to pachnidło to jest takie naprawdę mocno nasączone esencją właśnie gorzkiej pomarańczy, białych kwiatów i myślę, że tego pudru jednak, takiej gęstej, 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 mocno ukręconej, aksamitnej ilości pudru. I ja w tym zapachu to lubię najbardziej. Ja powiem Wam szczerze, że kiedy jest już na dworzu troszkę cieplej, kiedy jest już tak, można było powiedzieć, na krótki rękawek, to w tym zapachu trochę się męczę i go czuję bardziej. On emanuje ze mnie jeszcze mocniej, więc nie wiem, czy on jest na pewno dobrym pomysłem, jeżeli chodzi o takie perfumy typowo na lato, na cieplejsze dni wiosenne, ale na 100% jest przepięknym pomysłem na wyjście, kiedy właśnie mamy ciepło, na wyjście wieczorne, bo będzie ten zapach po prostu gdzieś tam przestrzeń zabierał wokół nas i będzie wszystkim mówił, my tutaj jesteśmy i my tak pachniemy pięknie. I właśnie My Way, cała linia już jest otwierana, prawda, refill, możemy dokupywać wkłady, możemy sobie przelewać ten zapach i to jest fantastyczne. To jest fantastyczne, bo znów oszczędzamy trochę świata i znów dbamy o to, co wokół nas, więc myślę, że warto. I kolejny zapach to będzie coś idealnego dla pani młodej. I to też będzie nowość, to jest już zapach niszowy. Niszowy zapach, który przepięknie pokazuje właśnie taką moc niewinności. I wiecie co, ja się w tym zapachu zaczęłam zastanawiać, bo uwielbiam zapachy generować na zimne i na ciepłe. I tutaj nie wiem, on czasem jest dla mnie bardzo zimny, na przykład teraz jak go powąchałam, to powiedziałam, powiem teraz zimny. <laughs> Ale on ma w składzie również benzoes, ambroksan i on czasem potrafi na skórze tak ciepło zagrać i tak, teraz będzie bardzo zimny, poczekam chwilkę i on jest taki dystansujący, on jest taki, jakby tam miał to piżmo takiego z Pure Musk. Kojarzycie to piżmo z Pure Musk? Więc przepiękne nuty, przepiękne, niezwykle takie soczyste otwarcie, soczyste i takie utkane z kwiatem pomarańczy. Więc bo mamy tutaj i białą brzoskwinię właśnie w otwarciu, i mandarynkę, i mamy bergamotę, ale mamy również konwalię i biały kwiat pomarańczy. I mamy również taką niezwykle aksamitną nutę, taką, nie wiem nawet jak to określić, taką puchatą, ale nie puchatą, aksamitną, taką jedwabną, połyskującą nutę, lekko może nawet zamszową. Mamy w składzie mahonię. Nie wiem, może ta mahonia tak potrafi zabłyszczeć, zaistnieć. Mamy również mnóstwo wetywerii, mamy ambroksan i piżmo. Piżmo to jest w ogóle baza tego zapachu, dlatego że to jest typowy piżmowiec. Piżmowiec utkany po prostu. A, już wiem dlaczego jeszcze tak na zimno, bo tam ma aldehydy. Mimo tego bursztynowego, takiego zadziornego i takiego cieplejszego i nawet bym powiedziała takiego trochę otulającego akordu, to ma właśnie aldehydy. I dlatego ta świeżość, ta taka niewinność i ta taka dystansująca trochę taka metaliczność w tym zapachu właśnie jest gdzieś tam wyczuwalna. Ja polecam, jest idealnie dosłodzony wanilią, soczystą wanilią, niezwykle czystą, świeżą, taką kremową wanilią, więc ja jak zwykle jestem na tak. To jest mój wybór na pewno. Więc ja polecam. I ostatni zapach, kochani. Ostatni zapach to jest już totalna nowość. Totalna nowość, która u mnie wtrafiła już tylko w próbce. Bardzo tego żałuję, bo nie wiem, czy ten zapach nie trafi do mnie na półkę, na stałe, jako mój zapach. <laughs> I jeszcze o jednym Wam powiem, który właśnie trafił na półkę jako mój zapach, ale ten Gucci Guilty Intense, właśnie ten zapach chyba trafi do mnie na półeczkę. I co my tutaj mamy? Ja, jak wiecie, nie za bardzo przepadałam za Gucci Bloom, chociaż go bardzo cenię i bardzo go, ten zapach jakby doceniam, <laughs> cenię i go jakby szanuję, gdyż tam rzeczywiście te nuty białych kwiatów są podane dość tak czysto, dość tak wytrawnie i tak aromatycznie nawet, ojej, może nie aromatycznie, ale są dobrze tam zblendowane. Natomiast tutaj, kochani, tutaj to jest majstersztyk. Tutaj to jest w ogóle to, co ja lubię, czyli białe kwiaty podane zadziornie, uwaga, z paczulą. Słuchajcie, z kokosem. Ja już ten kokos tutaj czuję. Wyobraźcie sobie, że właśnie tutaj mamy taki kwitnący nocą jaśmin, troszkę podany z Eliena, ale to jest moje wyobrażenie tego jaśminu. Ale uwaga, z kokosem, wyobraźcie sobie to, wyobraźcie sobie w ogóle, jak może pachnieć białokwiatowiec z kokosem, z paczulą, z zadziorną paczulą. Niesamowicie. I z kwiatem pomarańczy, takim soczystym kwiatem pomarańczy i z mchem, z zadziornym mchem i taki wilgotny trochę ten akord paczuli. I gdyby tego wszystkiego jeszcze było mało, to tutaj dorzucono gruszkę, soczystą gruszkę. Jedną mam tylko wadę, oprócz tego, dwie mam wady. Oprócz tego, że jest na razie drogi, to jest pierwsza wada, to druga wada, nie trzyma się dobrze u mnie. Na mojej skórze ten zapach trzyma się krótko. Nie wiem, czy to kwestia mojej skóry, czy to kwestia właśnie tej aury na zewnątrz. Na pewno trzyma się krótko i powiem Wam szczerze nawet, że przegrał testy z Markiem Jacobsem, zapachem, który Wam tutaj nie chciałabym dzisiaj o nim opowiadać, bo już przed chwilą o nim opowiadałam, ale który fantastycznie pachnie i który rzeczywiście ma taką sensualność, kremowość i zadziorę i który sobie wybrałam jako zapach zdecydowanie dla mnie. Tak cieszy, <laughs> że aż trzeba go nosić. Słuchajcie, niebywale kremowy, niebywale sensualny. Ale wracając jeszcze do Gucci, niebywale też zawiesisty i taki I taki zadziorny i sensualny przez ten kokos. Taki sensualny. No nie wiem, ja go jeszcze oczywiście potestuję, mam kilka próbek, więc na pewno dam radę potestować go trochę więcej. Natomiast Daisy jestem zakochana. Ten zapach naprawdę wywołuje u mnie sam uśmiech. Od razu jestem przeszczęśliwa, więc to będzie 11. 11. <laughs> zapach, o którym dzisiaj powiedziałam. Mam nadzieję, że Wam dzisiaj zaprezentowałam przepiękne zapachy, że Wam je to wszystko tutaj tak jakby włożyłam w jeden odcinek, żebyście mogli sobie zawsze do tego odcinka wrócić. O nie, jeszcze jeden zapach, why? Zapomniałam o jeszcze jednym zapachu. Kochani, patrzę i nie wierzę. Zobaczcie, Versace. Zapomniałam o zapachu Versace. To jest zapach 10. <laughs> Versace, soczyste Versace z gruszką. Niesamowicie, słuchajcie, podane molekuły, przeróżne molekuły. Molekuły Isoe Super, molekuły, nie chcę zmyślać, bo nie pamiętam, akordy przeróżnych drzew, bardzo dużo bogactwa. I wyobraźcie sobie, że jeszcze soczystość owocu gruszki. Ale ja mam dzisiaj miks, zaraz jadę na rowery, w ogóle to będę na rowerach eksponowała wszystkie perfumy naraz. Chciałam sobie go przypomnieć, żeby o nim więcej Wam powiedzieć. Bardzo soczysty, bardzo soczysty. Ja ogólnie rzecz ujmując, Versaczowa to ja nie jestem. Jeżeli chodzi o zapachy Versace, nigdy do mnie tak aż bardzo mocno nie przemawiały, żeby się w nich zakochać i żeby musieć je mieć. Nie. Natomiast ten zapach zwrócił moją uwagę, więc coś jest na rzeczy. Ostatni zapach z Versace, który miałam sama i używałam z ogromną radością, to był też chyba z gruszką Vanitas, a teraz właśnie Dark Purple, czyli bardzo mocno soczysty. I troszkę taka nuta jakby jest też podobna, chociaż ja już teraz tak zmiksowałam, że nic Wam nie powiem dobrego i mądrego na ten temat, natomiast polecam, potestujcie, jak będziecie w perfumerii, myślę, że warto na ten zapach zwrócić uwagę, a w szczególności kiedy kochałyście się w zapachu Vanitas od Versacego. Na dzisiaj to już wszystko. A tak swoją drogą to się jeszcze zastanawiałam dzisiaj, bo robiłam taką rolkę na Instagram o zapachach z bzem i się zastanawiałam, gdzie zniknął klasyczny zapach od Versacego, Versace Medusa, prawda? Jakoś tak cichutko o nim jest, nikt o niego nie pyta. W ogóle to był według mnie zapach dobry, dość elegancki, dość wytworny, no i miał ten przepiękny bez, ale go nie ma już. Wiecie coś o tym? Jak wiecie, to mi napiszcie w komentarzu. Na dzisiaj to już wszystko. Życzę Wam przepięknej niedzieli, życzę Wam wszystkiego dobrego i do usłyszenia. Pa, pa!